Hej, witam Was serdecznie, a dziś mam dla Was chyba pierwszą pracę na moim kanale, której bez odpowiedniego sprzętu i doświadczenia na pewno nie wykonacie sami. Spokojnie, to nic strasznego, to tylko izolacja natryskowa pianą poliuretanową. Wiem, trudna nazwa, ale uwierzcie mi, praca taka nie jest, jest dużo przyjemniejsza niż ocieplanie wełną, poza tym bardzo szybka i skuteczna. Zapraszam do materiału. Jestem właśnie w trasie, a jadę na robotę na ocieplenie poddasza pianą natryskową Purios. Zaprosiła mnie tam firma Purinova, producent właśnie tej piany. I powiem Wam szczerze, sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Ja mam doświadczenie tylko z wełną mineralną, docieplałem poddasza wełną. Także o tym, o natrysku nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, jak to się robi. No i w tym filmie podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami z tej pracy. Jestem na miejscu, jak widać nowa inwestycja, duży dom, dosyć skomplikowana konstrukcja dachu i wiele zakamarków. Nie jest to na pewno do ocieplenia proste poddasze. Materiał już przyjechał, my czekamy jeszcze na ekipę. Ja opowiem w tym czasie trochę o piance i metodzie natrysku. Pianę Purios otrzymamy ze zmieszania w specjalnych maszynach dwóch surowców, poliolu i izocyjanianu. Piany te służą jako materiał do izolacji i ocieplania budynków od fundamentów aż po dach. To właśnie w takich dużych beczkach dostarczany jest materiał do mieszania. Generalnie piany Purios dzielimy na dwie kategorie. Zamkniętokomórkowe o strukturze zamkniętych komórek, które są sztywniejsze i mają bardzo niskie współczynniki przewodzenia ciepła lambda, czyli bardzo dobre parametry termoizolacyjne. Wykorzystywane są przede wszystkim do podłóg, fundamentów, dachów, na konstrukcje stalowe, blachę czy beton. Drugi typ to otwartokomórkowe i tutaj taką użyjemy. Jej porowata struktura wypełniona jest powietrzem, uniemożliwia to skraplanie się pary wodnej i eliminuje prawdopodobieństwo powstawania grzybów i pleśni. Piany te wykorzystywane są jako izolacja stropów, ścian i właśnie poddaszy. Tymczasem przyjechała ekipa, jest godzina około 10 rano i od razu zabrali się za robotę, gdyż mają w planach ocieplić dzisiaj całe 160-metrowe poddasze. Tu macie okazję zobaczyć, jak to wygląda. Cały sprzęt jest i zostaje podczas pracy w samochodzie. Są dwa składniki, które trzeba odpowiednio wymieszać, od tego są maszyny i oczywiście przeszkolony operator.
To jest składnik poliol. Składnik A, on jest bezpośrednio odpowiedzialny za jakość piany, nie? To jest składnik B, to jest utwardzacz do piany.
Aha.
Generalnie niezależnie od tego, jaka jest piana stosowana, ten składnik jest taki sam. A zmienia się tylko to, nie? I w ten sposób uzyskujemy różnej jakości pianę. Temperatury tutaj ustawiam, ciśnienia.
Podgrzewanie węży, podgrzewanie towaru musi być, nie? Włączę maszynę, bo maszyna jeszcze nie jest włączona tak. Motor nie podaje jeszcze ciśnienia, nie?
No.
Jak będę odchodził, no to sprawdzę, czy wszystko jest ok, parametry. Wiadomo, temperatury takie jakie są, są odpowiednie. Ciśnienia tylko, żeby były odpowiednie i można przystępować do aplikacji, nie? Towar jest odpowiednio długo mieszany, to
Upał niesamowity, ale cóż, no damy chyba radę. Idziemy na górę, chłopaki tam szykują pomieszczenie pod piankowanie. Jesteśmy w jednym z pokoi na poddaszu. Deskowanie, krokwie, dosyć skomplikowanie to wygląda. Najpierw przygotowania. Montowane są wcześniej wieszaki pod konstrukcję sufitową, ponieważ krokwie też będą opiankowane. Nie ma tu z zewnątrz przyklejonego styropianu i trzeba poddasze zamknąć. Czyli to teraz zabezpieczasz, żeby ta piana nie uciekała.
nie leciała na zewnątrz.
Podocinane kawałki płyt styropianowych stworzą blokadę dla piany.
Wszystko to, co nie może się ubrudzić, oczywiście trzeba okleić, nie? Bo wiadomo, że no ja pryskam, ale leci taki odkurz i on no, do wszystkiego się przykleja, nie? Z powierzchni sypkich, no to go jest łatwo zdjąć, ale z szyby na przykład też zejdzie bez problemu, nie? Ale lepiej wszystko zabezpieczyć, no bo później by był duży problem, żeby to doczyścić.
I mniej sprzątania, nie?
No, to samo z tynkami robimy, że oklejamy, nie?
To tynki też tutaj na dole będziecie oklejali? Ten?
Tak, będzie oklejone wszystko.
Przed pracą najlepiej wszystko zabezpieczyć. Zajmie to kilkanaście czy kilkadziesiąt minut, ale zaoszczędzi bałaganu i zabezpieczy przed zniszczeniem. Chłopaki rozwinęli wąż, wygląda jak strażacki i ma ponad 50 metrów. Wszystko gotowe, możemy zaczynać. Oczywiście do natrysku założyć trzeba strój ochronny oraz maskę. Kolega wystartował z aplikacją piany, ja obserwuję i nagrywam. Piana jest natryskiwana szybkimi ruchami na boki i do góry między krokwiami. Jak widać, z pistoletu wytryskuje ciecz, a aplikator wydawałoby się opryskuje tylko powierzchnię. Ale dosłownie po chwili piana się rozpręża i powiększa swoją objętość do kilku centymetrów grubości. Krokwie też zostały wokół opryskane, piana stworzyła szczelną, jednolitą powłokę. Można od razu jechać z drugą warstwą. Wprawny fachowiec wyczuwa pistolet, widzi jaka jest grubość piany, wspomaga się też prętem, na którym ma zaznaczoną docelową grubość, a w tym przypadku ma to być 25 cm. Istotne jest równomierne nakładanie, ale w razie jakichś braków nie ma problemu z uzupełnieniem powłoki. Pierwszy skos został zrobiony w kilkanaście minut, zakryte zostały również krokwie, dzięki temu mamy gwarancję pełnej termoizolacji. W przypadku wełny krokiew często zostaje odsłonięta. Robimy drugi skos i tu możecie zaobserwować, jak piana chwilę po nałożeniu zwiększa swoją objętość.
Kolega mówił, że szybko można załapać, ile aplikować piany, wyczuwając pistolet, podobnie jak lakiernik samochodowy. Piana, zwiększając swoją objętość, dokładnie wypełnia wszelkie nierówności i szczeliny, krokiew jest opiankowana, wystają tylko wieszaki pod przyszłą konstrukcję sufitową. Obróbkę okien można zrobić bez płyt gipsowych, jeden aplikuje pianę, drugi blokuje kawałkiem płyty obłożonej folią. W ten sposób uzyskujemy równe ościeża z każdej strony. Pierwsze pomieszczenie zrobione, sama aplikacja zajęła około 1,5 godziny, przygotowania z 30 minut. Gdybym miał to robić wełną, rozwijać sznurki, docinać, upychać, myślę, że bawiłbym się z takim pokojem 2 dni. Chłopaki przenieśli się do drugiego pokoju, wcześniej już został oklejony, tak aby praca nie była przerywana. Ok, jakie są fakty, mity i zalety takiej izolacji? Po pierwsze, przy oczywiście dobrym wykonaniu brak mostków termicznych. Piana powiększa swoją objętość, dokładnie wypełniając ciasne przestrzenie i izolacja tworzy ciągłą warstwę. Zaletą jest to, że poliuretan jest bardzo lekki i mniej obciąża konstrukcję. Metr sześcienny piany otwartokomórkowej waży około 13 kg, wełna ponad 100 kg więcej. Dzięki temu też, że oblepia powierzchnię, nie musimy się martwić, czy z czasem się nie usunie. Nie trzeba robić dodatkowego mocowania. Piana Purios FR ma najniższy współczynnik przewodzenia ciepła z dostępnych na polskim rynku pian otwartokomórkowych i równa się ona z najlepszymi wełnami szklanymi. Dodatkowym plusem jest brak przewiewania i idealna szczelność. Czy szczelna warstwa pianki grozi gniciem drewna? Tak, ale tylko w przypadku, kiedy drewno jest wilgotne. Dobrzy wykonawcy sprawdzają stan podłoża i nie wykonują natrysku, jeśli wilgotność przekracza 11%. Ważne jest też to ze względu na przyczepność piany. Przy suchym drewnie jest wręcz przeciwnie. Piana wnika w strukturę i wzmacnia odporność na pleśń, grzyby, a nawet insekty. Kolejna sprawa to, że się utlenia, kruszeje. Otóż to jest mit. Piany nie zmieniają swoich właściwości wraz z upływem lat, a producenci dają 25-30 lat gwarancji na podstawie badań, gdzie 30 lat temu tak ocieplano domy. Jedyne co szkodzi powłoce to promieniowanie UV, dlatego trzeba chronić przed nasłonecznieniem. A czy piany są szkodliwe? Podczas aplikacji oczywiście tak, stąd maski i stroje ochronne, no ale podobnie jest z wełną, której lepiej też nie wdychać. Natomiast po stężeniu materiału jest całkowicie nieszkodliwy, nie wywołuje alergii, nie posiada substancji, które zubożają warstwę ozonową Ziemi. Plusem piany jest również to, że po zalaniu wodą nie traci właściwości termoizolacyjnych. Piana otwartokomórkowa przepuszcza parę wodną, co sprzyja utrzymaniu dobrego mikroklimatu w pomieszczeniach. Ja osobiście do tematu podchodziłem z rezerwą. Wiecie, kładłem wełnę, to po co bawić się w coś innego. Po tym, co zobaczyłem tutaj na poddaszu, po poczytaniu trochę w necie, przyznam, że z wełną nie chciałoby mi się chyba już bawić. Docinanie, upychanie, rozwijanie sznurków, a później rozkładanie folii zajęłoby na tym poddaszu chyba z cały tydzień.
A tu robota idzie po prostu błyskawicznie. Poza tym widać, że nie jest trudno zrobić to szczelnie, nawet w trudno dostępnych zakamarkach. A cenowo wychodzi to podobnie jak przy wełnie. Materiał i robocizna od 50 zł za metr kwadratowy. Dużo zależy jeszcze w jakich rejonach Polski. A jeśli chcesz robić taką robotę, to musisz liczyć się z zakupem sprzętu za kilkadziesiąt tysięcy złotych. No ale od czego są dotacje? To tyle, ja byłem tu z chłopakami kilka godzin, w tym czasie zrobili 3 pokoje i po tempie pracy widać, że sobie z tym poddaszem dzisiaj poradzą. Bałaganu po tym nie ma, także sprzątanie zajmie im pewnie chwilę. I można wchodzić od razu z płytami, choć przed zabudową producent zaleca użycie membrany paroizolacyjnej, ale ostateczna decyzja należy do inwestora. Cześć!